Zapraszamy do oglądania 161. wydania programu Miasto Żyje. W nim m.in. uroczystości majowe i postęp prac przy budowie wiaduktu kolejowego. Trwa scalanie konstrukcji wiaduktu. Na miejsce dostarczono już ostatnie elementy, czyli potężne łuki. Teraz są one łączone z płytą. Gotowa konstrukcja zostanie nasunięta na przyczółki w czerwcu. Do końca czerwca ma być także gotowa jezdnia północna Alei Piłsudskiego w kierunku centrum. Na lipiec zaplanowana jest budowa jezdni południowej. Termin zakończenia inwestycji ustalony jest na koniec września. Od 2 maja otwarty jest drugi z parkingów przy ulicy Medycznej, na którym znajduje się 187 miejsc postojowych. Budowa parkingów na osiedlu Winiary była realizowana w dwóch etapach. Najpierw powstał parking po południowej stronie ulicy Medycznej, na którym jednorazowo może zaparkować 67 samochodów. Po zakończeniu drugiego etapu inwestycji w rejonie szpitala na Winiarach przybyło łącznie 254 miejsc postojowych. Obydwa parkingi mają nawierzchnię z kostki betonowej, posiadają odwodnienie i oświetlenie. Prace przy budowie kanalizacji deszczowej w rejonie cmentarzy wkraczają w kolejny etap. Kilka dni temu na co najmniej 7 tygodni zamknięty został fragment ulicy Kazimierza Wielkiego na odcinku od skrzyżowania z ulicą Topolową do skrzyżowania z ulicą Nowowiejskiego. W związku z tym nastąpiła tymczasowa zmiana organizacji ruchu. Po wykonaniu robót odtworzona zostanie nawierzchnia na całej szerokości jezdni. Realizacja inwestycji wodociągów płockich sprawi, że ten fragment ulicy Kazimierza Wielkiego, który kierowcy pamiętali m.in. z wielkiego rozlewiska, jakie często powstawało po intensywnych opadach, przestanie być zalewany i podtapiany. Polonezem w wykonaniu trzech pokoleń płocczan rozpoczęły się tegoroczne obchody Dnia Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Podczas uroczystości, które odbyły się przed ratuszem, młodzież z gimnazjum nr 4 przekazała swoim kolegom z gimnazjum nr 5 flagę ufundowaną przez środowisko kombatantów w 50. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Spotkanie było też okazją do rozstrzygnięcia konkursu wiedzy o polskim parlamentaryzmie. Dzień później odbyły się obchody Święta Narodowego 3 maja. Po mszy w katedrze uczestnicy uroczystości przeszli na plac Narutowicza, by złożyć kwiaty przy płycie Nieznanego Żołnierza.
Panie prezydencie, komendant placu, rotmistrz kawalerii ochotniczej Włodarczyk melduje pododdział rekonstrukcji historycznej poczty sztandarowy gotowy do uroczystości ku czci Konstytucji 3 maja.
Dzisiaj stajemy na tym placu jako spadkobiercy tych, którzy uchwalili Konstytucję 3 maja. Stajemy, by wspomnieć ich mądrość, odwagę, patriotyzm. Stajemy 10 lat po wejściu do Unii Europejskiej. Stajemy, by z dumą i radością powiedzieć, że tych ostatnich lat nie zmarnowaliśmy, że wykorzystaliśmy je. Wszystkie rządy, samorządy wszystkich szczebli dla dobra i przyszłości naszej ojczyzny.
Kwiaty składali m.in. parlamentarzyści, samorządowcy, kombatanci oraz przedstawiciele szkół. Po strzałach na wiwat oddanych przez Płocką Drużynę Kuszniczą i Płockie Bractwo Kurkowe, płocczanie przeszli na Stary Rynek, by obejrzeć występ zespołu Wisła oraz prezentację pododdziałów konnych. Później na placu przy ulicy Piekarskiej popis swoich umiejętności dali ułani z grupy rekonstrukcyjno-kaskaderskiej. Na zakończenie programu zapraszamy do Galerii P w holu ratusza. Na ekspozycji znajdują się akwarele autorstwa Tadeusza Osińskiego z zawodu inżyniera, a z zamiłowania grafika. W swoich pracach artysta przedstawiał głównie zabytkową architekturę Płocka i okolic. Przez 20 lat jego szkice zdobiły pierwsze strony notatek płockich. Prace prezentowane w ratuszu przedstawiają charakterystyczne budynki Płocka i Darmstadt, a także te już nieistniejące. Obrazy powstawały w latach 70., 80. i 90. i pochodzą z kolekcji wdowy po artyście.